Hejka ludzie, witajcie bardzo serdecznie na moim kanale. Przepraszam, że mnie trochę nie było, ale już wracam, wracam do normy i dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem, o który bardzo mnie prosiliście tutaj w komentarzach, czy też na moim Instagramie, gdzie bardzo Was serdecznie zapraszam, werafantastic. Ja czytam wszystkie naprawdę wiadomości i nawet jeżeli nie odpisuję, to wierzcie mi, że je przeczytałam. No ale wracając, bardzo mnie o ten filmik prosiliście, więc dzisiaj omówimy sobie vintage. Jeżeli oglądacie mnie już od jakiegoś czasu, a przede wszystkim obejrzeliście ten filmik, w którym mówiłam o ogólnie jak być aesthetic, jest to bardzo fajny filmik, wprawdzie dość specyficzny, ale jeżeli jesteś po raz pierwszy i jeszcze tego filmiku nie oglądałeś, to bardzo Cię serdecznie zachęcam, bo myślę, że warto. I tak samo wszystkie poprzednie, yy, gdzie mówię o konkretnych typach aesthetic, ale dzisiaj właśnie skupimy się na vintage i tak jak wiecie z poprzedniego filmiku i ogólnie jeżeli mnie oglądacie, że aesthetic to są lata siedemdziesiąte, osiemdziesiąte, dziewięćdziesiąte, no i także rok dwutysięczny, ale vintage to wygląda troszeczkę inaczej i to jest od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego, a nawet w niektórych źródłach spotkałam się, że lata czterdzieste też się w to wliczają, chociaż ja bym została na razie od lat pięćdziesiątych do dziewięćdziesiątych. No i może teraz przejdźmy do pobieżnie na razie pokazania Wam i przedstawienia Wam, jak wyglądają konkretne dekady, bo w każdej dekadzie mamy całkowicie co innego i tak wyglądają na przykład lata pięćdziesiąte, ale tak też wyglądają na przykład lata pięćdziesiąte, więc jak widzicie, jest trochę tego i oczywiście nie mogę zapomnieć, bo u mnie na moim kanale jest mnóstwo w ogóle chłopaków, którzy też się tym wszystkim interesują, tak więc też ich nie pominę tutaj w tych latach, tak więc już może zaczynajmy. I lata pięćdziesiąte. U kobiet, tak jak i u mężczyzn, jest to moda bardzo elegancka, sukienki do półłydki, bardzo ładne, piękne, ale również u kobiet na przykład można spotkać różne bluzki, topy wraz z spodniami, wraz z rybaczkami, takie do półłydki. A u mężczyzn nie tylko od takich eleganckich stroi, ale także można zwykły t-shirt, spodnie i kurtka skórzana, ponieważ ona w tych latach bardzo często występuje i jest bardzo popularna. Lata sześćdziesiąte to jest coś takiego i coś takiego. To z jednej strony mamy piękny, elegancki strój, a z drugiej już mamy, gdzie jest sukienki, topy, różne spódnice właśnie takie wzorzaste, rzucające się w oczy, zestawione wraz z na przykład białymi, lakierowanymi kozakami. Jeżeli chodzi o lata siedemdziesiąte, to tutaj jest po prostu jednoznacznie taki bardzo styl e, hippie z boho. E, tak więc e, <clears throat> wszyscy praktycznie wyglądają o tak, tak się też ubierają, wiecie, spodnie dzwony, Różne koszule, topy. Faceci na przykład w tym momencie mają bardzo wzorzaste koszule. Lata osiemdziesiąte wyróżniają się tym, że tutaj mamy coś takiego, a także coś takiego. Trochę wiecie z grunge, w sensie chodzi mi tutaj o warstwy, bo wiecie, spodnie, bluzka, kurtka wiatrówka, jeszcze inne cuda niewidy. A tutaj na przykład mamy dużo neonów, jakieś różne sukienki, dość takie krzykliwe, powiedziałabym, ubiory, ale też na przykład mamy jeans, który w tych latach jest bardzo popularny i na przykład mężczyźni ubierają się w coś takiego, gdzie mamy kurtkę jeansową i spodnie jeansowe w tym samym kolorze, taki wiecie, komplet, co teraz jest bardzo modne, ale u kobiet na przykład są spódnice jeansowe, więc trochę tego jest. No i jeszcze wracając do mężczyzn, baseballówki, one też się tutaj pojawiają. Jeżeli chodzi o lata dziewięćdziesiąte, to już myślę, że tyle razy się wypowiadałam na ten temat, że po prostu <laughs> nie będę w tym momencie wchodzić w jakieś szczegóły, no jak wiadomo, różne topy, spódnice, mom jeans. Dobra, skoro już omówiliśmy tak pokrótce poszczególne dekady, to teraz może przejdźmy do autentyczność czy inspiracja. Bo jak wiecie, vintage to jest dość obszerny temat i tutaj bardzo dużo jakby w to wszystko wchodzi. Więc teraz zadajmy sobie pytanie, ale tak bardziej to Wy sobie zadajcie pytanie, czy chcecie się ubierać w coś bardziej autentycznego, tak jak gdzieniegdzie możecie zauważyć stroje, fryzury po prostu z żywca wyciągnięte właśnie z tamtych lat, czy bardziej wolicie się inspirować i po prostu coś na wzór tego, jak się kiedyś ubierano, tworzyć jakby własne kreacje i w ten sposób być vintage, być aesthetic. No ale żeby stworzyć takie stylizacje, to oczywiście potrzebujemy ubrań i różnych dodatków, więc powiem Wam w tym momencie, co tak najbardziej będzie sprawdzone i tak możecie na pewno <laughs> zainwestować, żeby właśnie stworzyć taką stylizację vintage. No i są to swetry, swetry oversize'owe, t-shirty, topy, crop topy w paski, bo paski tutaj są e, bardzo, bardzo modne i królują tak naprawdę w vintage. Swetry, swetry oversize'owe, t-shirty oversize'owe, golfy, golfy oversize'owe, topy i crop topy. Mom jeans, mom jeans baggy, te z szerok-, szerokimi nogawkami, które po prostu możecie teraz w tym momencie wszędzie znaleźć, bo są one bardzo modne. I tak samo mom shorts. Spódnice w kratę, tak samo spódnice jeansowe, koszule, koszule takie wiecie, za duże, sukienki, sukienki bardziej takie kwiatowe, yy, jednokolorowe, jakieś takie wiecie, proste. Yy, w tym momencie też ich na pewno bardzo dużo możecie znaleźć. I no i nawet na wyprzedażach, bo bądźmy szczerzy, już się zbliża jesień, yy, jeżeli jeszcze jej nie ma, bo na razie jest gorąco.
ale właśnie zbliża się, więc możecie coś naprawdę fajnego złapać po super niskiej cenie. No i kurtki, kurtki wiatrówki, kurtki baseballówki, kurtki jeansowe, spodnie dzwony, ogrodniczki, przeróżne snackersy, konwersy, buty doktor Martens, klapki ortopedyczne, przeróżne okulary, bandany, opaski, no i oczywiście e, przede wszystkim rzeczy D I Y, ponieważ e, czasem można jakiś ciuszek przerobić, czy jakąś e, rzecz zrobić, żeby właśnie e, oddać troszeczkę takiego właśnie ducha vintage. No i zachęcam Was też do chodzenia po lumpeksach. Wprawdzie przyznam się bez bicia, ja bardzo rzadko chodzę i jakoś nie potrafię się w tamtych miejscach odnaleźć, ale y, czasem naprawdę zajrzę i mogę naprawdę po naprawdę niskiej cenie znaleźć takie perełeczki, że to jest po prostu hit. Więc zachęcam Was, bo po co wydać mnóstwo pieniędzy, skoro można naprawdę za grosze mieć coś fajnego i coś, co będzie vintage. Możecie sobie pochodzić do swoich dziadków czy do rodziców i tam poszukać u nich jakichś ubrań, które są z tamtych lat, ale od razu przestrzegam Was, nie bierzcie wszystkiego, bo bądźmy szczerzy, nie każdy we wszystkim chodzi i będzie tak średnio, tak więc możecie popatrzeć i najwyżej jakąś jedną, dwie rzeczy sobie wziąć i naprawdę, jeżeli będzie, będziecie już przeglądać, zastanówcie się, czy faktycznie warto i czy będziecie później w tym chodzić, bo żeby to leżało w szafie, to tak trochę bez sensu. Podsumowując już to wszystko, o czym powiedziałam, teraz możemy sobie zadać pytanie, co jest dla mnie. Jeżeli chcecie się ubierać w stylu vintage, to polecam Wam przede wszystkim i po pierwsze, najpierw sobie zadać pytanie, czy faktycznie chcę się w ten stylu ubierać, czy naprawdę coś dla siebie znajdę i na przykład, czy można sobie wybrać jakąś dekadę. Drugi punkt to jest marka, czyli marka nazwałam to tylko dlatego, że jakby w co chcecie się ubierać i jaką markę, jaką dekadę chcecie tworzyć. Jest to bardzo ważne, tak więc jeżeli coś sobie wybierzecie, to, to potem zastanówcie się, jak, jaką taką marką chcecie być, jak chcecie się ubierać, żeby właśnie tego ducha otworzyć, czy autentycznie, czy bardziej jako inspiracja, oczywiście myśląc w ten sposób, mówiąc o marce. Punkt trzeci to dodatki, czyli tak naprawdę uzupełnienie całej stylizacji. Punkt czwarty, ale ja bym ten punkt czwarty sobie wzięła w nawias, ponieważ e, jakby nie jest on bardzo istotny, ale może Wam na przykład pomóc w wyborze e, jakiejś właśnie dekady, czyli e, kolor, w jakim kolorze Wy się czujecie, czy bardziej coś stonowanego, jakieś, nie wiem, brązy, e, czy może coś bardziej krzykliwego. No i punkt piąty, czyli ostatni, to rozmiar, ponieważ nie wiem, czy wiecie, ale vintage to może być coś też bardziej dopasowanego, ale też stylizacje takie właśnie luźne, gdzie mamy oversize'owe swetry, t-shirty, spodnie i to też jak najbardziej będzie vintage, tak więc to już zostawiam Wam. Mam nadzieję, że jakoś Wam pomogłam i coś tutaj rozjaśniłam i fajnie Wam przekazałam wszystko, Oczywiście, jeżeli filmik Wam się podobał, to nie zapomnijcie o łapce w górę i subskrypcji mojego kanału, jeżeli jesteście nowi na moim kanale, a interesuje Was tematyka aesthetic e, albo też taka jakaś modowa. Obserwujcie mnie na moim Instagramie werafantastic, ponieważ tam jestem dość często. Wprawdzie ostatnio byłam bardzo nieaktywna, ale e, tak czy siak e, takie najważniejsze informacje na pewno zawsze Wam właśnie tam przekażę i e, Instagramowicze będą widzieć jako pierwsi. No i do zobaczenia, kochani, w kolejnym filmiku.